Witajcie moi mili. Z tej strony Huntterr. I ruszamy sobie dalej. Oczywiście z kolejnym odcineczkiem The Outer World. Musimy udać się na punkt rozbudowy. Punkt rozbudowy jest tutaj. A czy my tutaj nie byli czasem? Nie. Nie, nie. My tu chyba nie. My tu byli. Północny wąwóz. Idziemy na plac rozbudowy. Prawdopodobnie spotkamy tam dwóch kolesi, przyjaciół Nyoki, którzy wstąpili do WZW w celu... No właśnie, w jakim celu? Nie wiem, nawet ja tego. Nawet pan informator nie wiedział, w jakim celu. Ale mniejsza z tym, jesteśmy już z 600 metrów, zrobiło nam się 200 metrów. I to tyle. Ach, tu jest ten generator. Wiadomo, my wszystkie... Aha, automat sprzedający nieodkryty, no co wy? Jaja se robicie ze mnie? Ej, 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 tutaj żadnej bazy nie było ostatnio jak byłem. Więc proszę mi tutaj nie robić z wody mózgu, mózgu z wody.
I'd wager this is the outpost. Rebekah! Anders! Come on out!
Okej. Widzę jedną rzecz. Oswojony kanid.
No.
A to nie wróży niczego dobrego. Bo jak coś jest oswojone, to musi mieć swojego właściciela. Okej. Prawdopodobnie trzeba wejść do środka. I jestem tego świadom. Ale na razie sobie wytępimy tutaj maruderów i pozwiedzamy ten cały posterunek, więc ja ogólnie jestem w szoku, bo jak tu byliśmy za pierwszym razem, to tu nie było nikogo. To po prostu obszar był pusty. Więc czuję się taki trochę zawiedziony, że skrypty jakąś rolę odgrywają tutaj, no ale wiadomo, no bez tego byśmy wszystkie misje tak naprawdę zawalili, bo przypuśćmy, że musiałbym pogadać z bandytą, a ja bym go po prostu zastrzelił, bo stwierdziłem, że jesteś cholernym bandytą, to zgiń i umieraj w czeluściach piekielnych mojego plazmidu jakiegoś tam. Okej, możemy sobie skakać po budynkach, co jest bardzo wygodne, bo wiadomo, z perspektywy górnej widzi się o wiele więcej, a z perspektywy dolnej łatwiej zarobić kulkę w łeb. Więc tak jak powiedziałem, lepiej chodzić po górze. Tutaj się jakoś zabarykadowali.
Czekajcie, tu weźmy sobie zestaw złomu. Tu nie ma żadnych drzwi. Automat, nie. Dobra, tu chyba były drzwi czerwone. Okej, Hunty? Nieważne. Ćpałeś coś.
Hey, take a gander. The door's busted. Rebekah? Anders? You in there? Huh. Rebekah taught me this once. You can jerry-rig these old locks so they don't open anymore. But we've only ever done that if we're in...
Oho, martwi.
Oh no. Oh no. What did you do?
Oh, Nyoka. I'm so sorry.
Medalion Anderson z napisem Charon. Charon. I dowiedzmy się, co tu się stało. O Boże. Monarch to jedno wielkie piekło. Mieliśmy dość ciągłych chorób, nie trzeba było wylatywać. Naprawdę myślałem, że czeka nas coś lepszego. Tęsknię za tobą, mała. Maruderzy dobijają się do drzwi. Anderson wykrwawił się na śmierć. Ruszam. Nie pozwolę, żeby mnie dorwali. Nie wezmą mnie żywcem. Widziałem, co te potwory potrafią zrobić.
They were... That bitch! They were all set to abandon us! What would Clara say, huh? Every day she'd ask if we heard from you. And she'd have forgiven you. The kid had a soul that made the sulfur smell like roses. Ugh. Ought to leave your medallions to rot with you, but Clara would want to be buried with her sister.
Aha, dobra, muszę sobie pogadać.
At least I know. Ought to have learned by now that getting one's hopes up tends to open them to being... I hate to say this, but Clara died thinking her sister was still fighting to get back home.
Myślę, że się nadal...
I think...
Ja bym jej o tym nie mówił. Kobieta przyniosła sobie tylko...
Yeah, maybe. I'm used to disappointment. She... Only thing left is to take these medallions home, which means figuring out how to bait the Mantiqueen out of her.
Czy trzeba wykonać...
The most pissed off I've ever seen a queen was when a foreign species was on her soil. I'd wager the
No jasne, chyba... Zgaduję? Zgadujesz? A może się jakoś upewnię, wolę wparować tam zbroją. Dobra.
That'd be boring. I've never had the pleasure of hunting primals, but I hear they're all over Scylla.
Na Sycylii. Zawodny? Ja jest zawodny. Sycylia? Czy my byliśmy na Sycylii? Chyba nie. Chyba tak. Nie. Sycylia to chyba nowa planeta.
If you're looking for crew...
Sycylia, zobaczcie, nowa planeta. Nie, byliśmy. Baza Harlowa i lotnisko. Nie, no byliśmy tutaj, robiliśmy zadanie dla Maxa, o ile dobrze pamiętam.
Destination reached. Scylla.
Syla, o, Syla, Sycyla, Syla.
Do return in one
Dziękuję, wrócę na pewno w jednym kawałeczku, nie bój się o mnie. Moja droga kochana Ado, z dobrym poczuciem humoru po swoim kapitanie Hunty. Tak, my byliśmy na Sycylii. Sycylia to była misja z Maxem. Mhm. Teraz kojarzę. Mapa. Widzicie? Miałem rację. Tutaj był Max. No dobra, no to co? Musimy się w takim razie rozprawić. Hunty, ty bastard. Pum! What the fuck? No dobra, idziemy, bo prawie umarłem. Idziemy, bo i tak będę musiał gruczoły pozbierać z nich. Więc wiecie. Trzeba i tak iść pieszo. Oni się teraz wkurzą. Przybiegną. A ja ich tutaj paf, paf, pif, pif. Pierwotny. Weź go tam, rozwal. No i mega. Przewrócisz się? Dzięki. Widzicie? Gruczoł feromonowy. O kurczę, ktoś mnie tutaj coś przytulił.
Libations on me, folks.
Dobra. Kolejny jest tam. Trzeba by się tutaj udać. Brakuje. What the fuck? What the fuck? Weź go zabij za to. O.
I am a storm.
Okej, dzięki. Przydałaś się. Chociaż Max jest lepszy, bo ma efekt powalenia, ale ty masz redukcję pancerza. To też wcale nie jest takie złe, jakby na to nie spojrzeć.
Here we go. I'm on it.
Dobra. I pyk w głowę, pyk w głowę.
O, dobra. Mamy to. I ostatni gruczoł znajduje się w tamtą stronę. No nic. Idziemy. Tu jest ten... Kto?
Mess with us.
A ten skąd mi się tu wziął? Dostał no-scope'a i się przewrócił. Coś tu jest? Dobra, mniejsza z tym. Pewno jakieś zadanie będzie z tym powiązane, jak to zwykle bywa. Ta gra nie ma rzeczy bezsensownych. Na pewno nie ma granatów. Co tu kutwa znowu jest?
I will end you!
Oni mi nic nie robią, tak naprawdę. Ciekawe. Aż tak bardzo wyrosłem z poziomem ponad wszystkich? No to by wyglądało, bo zobaczcie, oni we mnie strzelali, a mi życie nie spadało. Albo inaczej, życie mi może spadało, tyle, że regenerację jakąś nadludzką mam. Tej. Obudź się.
Yeah, all right.
No, okej. Ostatnie pierwotniaki są tutaj. Możemy je tutaj bardzo fajnie, sprawnie rozwalić. Okej. Ty już tam zostań lepiej. A ty mi, Nyoki, pomóż z tym. Tam się jakiś wpierdzielił tutaj typek. Co to jest? Mega pierwotny? Dobrze przeczytałem? Chyba tak. Mega pierwotny. O kutwa. Oni się namnażają tutaj, moi drodzy. Super, udało się działo. Znaczy, młot odpalić. Mega pierwotny, ja pierdzielę. Ja, masakra jakaś. Mózg pierwotnego.
Ja pierdziu, ale łupów. Nie no, spoko. Nie no, ten mega pierwotny to był naprawdę ciężki kolos. Dobra, mamy gruczoły. Gdzie jesteś?
That queen ain't gonna go down easy. I can't wait. What's up?
Te gruczoły są obrzydliwe, weź je ode mnie, proszę.
Outstanding. There's an old base I used to call home. I can get us in the door, but we'll have to shoot our way through the queen's brood to get to the center. We'll set the bait there. Password to the door is Charon.
To jest za czar.
Hayes' idea.
<clears throat>
Clara, Hayes, Anders, Rebekah, Opal, Nyoka. Charon. He said it was some old myth, something about death and all the things we... The rest of us just thought it sounded...
Aha. Najwyższy czas, zabijmy modliszycę.
Fucking right we...
To do dzieła. Wracamy na statek. Najprościej teleportem. I nam
Some crew members are causing a
powrotem na Monarcha może być w Kaskadii lądowisko. Bo chyba na Kaskadę możemy się od razu przeteleportować
We're in orbit over Cascadia, Captain.
na statek, jak będziemy poza terenem. Ale dobrze mi się tutaj coś w głowie pamięć nie myli. Więc wiecie. Szybsza podróż to mniej czasu oglądania tego łażenia zbędnego, co nie jest przyjemne momentami. Gdzie jest ta wasza stara baza? Tutaj. No dobra, no nie ma problemu. Czy ja tam czasem nie byłem w tej dziurze? Coś mi się tak wydaje, że ja chyba wszędzie byłem. Aha. Jakaś dziura tu jest. Aha, mamy punkty, moi drodzy, zapomniałem. Perswazję nie ma co tutaj rozwijać, bo nasz Max ma perswazję. Kłamstwo aktualnie mamy, w sumie moglibyśmy dać na szansę wywołania efektu przerażenia u ludzi plus 10%. Mniejsza z tym. Weźmy może hakowanie na 55. I co by tu wziąć? Nauki ścisłe. Inżynier. To by nie było głupie. Na 60 wbić. Ale też by się przydało tutaj dobić trochę. Do nich. Ekspert. Weź szansę na naprawienie życia przyjaciół nieskazitelne. Tu mamy maksymalny koszt. Zastraszanie kłamstwo mnie tutaj tam mało interesuje.
Ja poświęciłbym 8 punktów na tą inżynierię, ale chciałem też ich trochę tutaj wzbogacić. Towarzysz zyskuje 20% współczynnika pancerza. Tu towarzysz otrzymuje dodatkowe 25. To takie słabe. Ale dobra, weźmy teraz sobie nauki ścisłe. Mamy 5. Raz, dwa. No tutaj mamy 3. Ok. Możemy teraz wziąć? Nie, nie wszystko. Wszystko. I mamy postać rozwiniętą dalej. Możemy lecieć. Możemy napierdzielać w grzybki. Ale tu jakaś baza była, moi drodzy. Pamiętacie coś, żeby tu jakaś baza była? To jakiś koleś siedział, a nie baza była. Aha, tak, tak. Nie mogliśmy tutaj się dostać, bo nie znaliśmy hasła.
Whew, here we go. I haven't set...
Charon. Siedlisko modlizaurów. Ja tu chciałem wejść. Myślałem, że hakowanie mi pomoże, ale dupa. Tak myślałem. Żerowisko Klara Opal. Nieźle. Ci oni są martwi, tak? Szypa. Chowajmy broń. Ciekawe. Czy żyją, czy są martwi? Zobaczmy może, co mam zrobić. Poszukaj w ulu resztek przyjaciół. Zabezpiecz dawną bazę. Pora udać się do dawnej bazy Nyoki, czyli do jaskini. Znajduje się na obszarze między restauracjami. Pozbądź się wszystkich dinozaurów, zanim znajdziesz właściwe miejsce. Czyli pozbądź się wszystkich. Dobra. Dobra, dobra. Czyli muszę się i tak ich pozbyć, i tak się ich pozbyć. Ale wiecie, najpierw idę. O, jest opal. Charon. Nie ma tu jakiegoś komputera albo czegoś, żeby, wiecie... O, nowy hełm, poziom trzeci. Trzeba go zobaczyć. 23. O, pocałujcie się w dupę z tym poziomem trzecim. Tutaj jest oczywiście wszystko. Podnosimy. Tutaj jakieś badziewia. Chipsy, batoniki. Dobra, może chodźmy z drugiej strony. Będzie prościej.
Damn, got some nimble fingers, Captain.
A tu coś jest? Wow. Fajne miejsce. Ale nic tu nie ma. Dobra. Idziemy teraz do Klary. Cholerny gówna. No podnieś, podnieś. Gdzie jest Klara? Pistolet plazmowy. Dobra. Możemy się napierdzielać, że tak powiem.
On it!
Jazda, jazda. Teraz ogłuszona jest większa część ich.
Go!
No i spoko. Teraz trzeba podłożyć tutaj, umieść gruczoły.
Well, this is the spot. You know, I thought I'd be angry. I thought I'd storm in here in a rage and exterminate all these bugs, but I ain't. The first night Hayes and I spent in here, we knew it was home. It's safe. It's got...
A wiesz, faktycznie jakoś tu inaczej.
Monarch folks often joke about it. Not because of the smell or the grittiness it leaves in your throat. It's because there's no escaping it. It's life here, and there ain't... But here, somehow the soul...
Wy to wszystko zbudowaliście?
We hauled in steel, hired sublight folk to help. That's how we met Anders and Opal. They stuck around after our contract was up. Opal liked camping. Anders, four of us for a while, scraping together what bits we could to build our home. Then came Rebekah, and
Okej.
believe me, she had a head for numbers, helped us trade hides for food and materials.
Okej.
Clara, Hayes, Anders, Rebekah, Opal, and me.
Szkoda, że ich nie ma tutaj. <clears throat> Zobaczyliby, jak robimy z ich modliszeczkę. No to jazda.
Incoming, Captain!
Idzie.
Get past that armor!
To wielka.
I see it now!
Ogłusz ją. Strzelaj.
To shreds?
Dobra. Pierdzielić to. Walimy kwasem. I jest mega. Po sprawie.
Everyone all right?
Ta, ja żyję. Nie wiem jak wy. Modliszyca, gruczoł plazmowy to pan, pistolet plazmowy. Nic ciekawego, znowu. Cześć.
I wish these were more auspicious circumstances, but at least we're all here. That makes it stupid. By all accounts, we should... Captain,
Nie ma za co, Nyoki.
you mind if we rest a spell before we head out? I'd like to bury Opal. <laughs> What? Why? Huh. That...
Dobra. Czas przeskoczył. Ona pochowa tych swoich. Gdzie jestem? A, tu. Jest. Była dla mnie jak siostra, niech spoczywa w pokoju. Klara. Jackson Hayes. Jego najgorsza zbrodnia? Miał czelność zginąć przede mną. Anders. Opuścił nas wielki myśliwy. W życiu upolował tyle rapidonów, co niewiast. Rebeka. Przynajmniej w końcu do nas wróciłaś. Opal. Jedna z niewielu, którzy zasługiwali na lepszy los. Koniec.
You know, I'd been assuming this entire stay on your ship thing. That said, you ain't been eaten or shot. So how's about this? You keep letting me stay on that ship of yours?
Pasuje mi ten plan.
Outstanding.
No i super. Mamy członka na stałe. Oczywiście możemy ją w każdej chwili wyrzucić. Zadanie wykonane? Czy jeszcze nie? Tak. Bizancjum, Bizancjum, Bizancjum i Bizancjum. Mamy ostatnią planetę. Przepraszam. Mamy misje, które dotyczą ostatniej planety. Znaczy, źle. Mamy misje, które zgrywają się w jednej planecie. O, to fajniej brzmi na pewno. Więc moi drodzy, idziemy sobie na Bizancjum, do Bizancjum, do nowego miasta. Miasta, które jest uważane chyba za najbardziej cywilizowane. O ile mi pamięć nie myli z tych rozmów, co oni tutaj prowadzili. Monarch niby to jest Zadupie, a Bizancjum to jest...
I believe I heard Felix and Parvati discuss.
Bizancjum to jest...
O kurczę, to jednak jest jeszcze inne. Myślałem, że to jest na gdzieś tutaj, w tym okolicy, wiecie. Tu gdzieś.
We are now in orbit above Byzantium, Captain.
No, Byzantium, Byzantium. Dobra, w sumie przyziemna krucjata. Odwiedź rodziców Eli, więc moglibyśmy tą Eli dodać teraz do drużyny zamiast Nyoki. Wykonać to zadanie i po prostu ją wykopać na zbity pysk. Bo prawdziwa drużyna to tylko Hunty, Patiti i Max. Ta trójka. Czekajcie, Hunty, Patiti i Max. HPM. HPM. O kurczę, jaki skrót fajny. Bizancjum. Nowe miejsce. Nowe losy. Nowe życie. Okej, koniec. Ogólnie Eli, ja muszę cię tutaj trochę zobaczyć. Medycyna. To jest słabe. To jest słabe. Może być. Może być. Może być. Może być. Może być. Dobra. Ubieramy cię w coś lepszego. 15. Nie wiem, jakiś pancerz mam godny? Dobra, 32. Żeby rodzice się z ciebie nie śmiali, wiesz? 28, 32. Chyba nic lepszego nie mam niż 32. Nie. I broń. Widzę, że lubisz pistolety. Ale ja nie lubię, żebyś ty miała pistolet, więc może... O, patrz, 1100. Wielkie działo dla dużej dziewczynki. Więc moi drodzy, jak wygląda Bizancjum? O, fuck, mam nadzieję, że to jest tylko ten obszar, a nie ten cały. Ale tego to się, moi drodzy, dowiecie w kolejnym odcineczku. Ja wam tutaj bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się oczywiście podobało. No i zapraszam na kolejne odcinki. W tym to wszystko. Trzymajcie się. Hej!